O naturze rzeczy.
One of the most powerful and frightening forces of nature is lightning.
Błyskawica to wspaniałe, ale i budzące grozę zjawisko natury. A tymczasem co wieczór oglądamy to samo groźne zjawisko w zupełnie innej postaci, w tysiącach świetlnych reklam, które nazywamy neonami.
Yet we see that same force every night in a thousand signs we call. But how do we bottle up lightning even a glass tube?
Jak zamyka się błyskawice w szklanej rurce? Aby się tego dowiedzieć, by zbadać tajemnicę neonów, udajmy się wraz z Monsitą Ferrer do Los
Find out, join Monsignor Ferrer in Los Angeles, discovering the secrets of neon.
How about this for a missed opportunity?
Angeles. Oto jak można zaprzepaścić okazję. Przed laty pewien francuski wynalazca zaproponował pewnemu Amerykaninowi sfinansowanie produkcji czegoś zupełnie nowego, szklanych rurek dających kolorowe światło.
Years ago, a French inventor asked an American if he'd like to invest in a brand new development, a glass tube that gave off colored light. The American passed it up. Didn't see any future in it.
Amerykanin zlekceważył propozycję, nie widział w niej interesu.
Why, he asked, would anyone be interested in a tube with colored light?
Na co komu kolorowo świecąca rurka?
We call it neon. It comes from the Greek word neon, which means new.
Nazywamy je neonami od greckiego słowa neonus, co znaczy nowy.
The use of neon is not really new. It's been around for over 80 years.
Jednakże neony nie są już takie bardzo nowe, liczą sobie ponad 80 lat.
It's Paris, 1910.
Jesteśmy w Paryżu 1910 roku.
Monsieur Georges Claude delights Parisians by hanging a neon sign in the Grand Palais.
Monsieur Georges Claude wprawia w zachwyt Paryżan, instalując neon na Grand Palais.
It is an obvious hit, but neon is still impractical for widespread use because the tube burns out in a few days.
Jest to sensacja, lecz ówczesne neony nie nadawały się do powszechnego zastosowania, gdyż po paru dniach gasły.
It is another 15 years before Claude develops technology that makes it possible for neon signs to be a practical reality.
Dopiero po dalszych 15 latach Claude'owi udało się opracować technologię, która umożliwiła rozpowszechnienie się neonowych reklam. Rok 1927.
1927. Paris is the city that every up-and-coming metropolis wants to imitate.
Wszystkie metropolie świata usiłują dorównać Paryżowi. Przedsiębiorczy sprzedawca samochodów z Los Angeles kupił dwa identyczne reklamowe neony z jednym słowem.
A venturesome LA car salesman purchases two identical blue-boarded signs with the single word,
Packard.
People come from miles to see this latest electrical wonder.
Ludzie przybywali z całej okolicy, by zobaczyć to najnowsze elektryczne cudo.
The race is on.
Wyścig toczył się dalej.
Neon is the focus of intense competition, energy, and inventiveness as each sign maker tries to outshow their competitors with a one-of-a-kind display.
Neonowe reklamy wyzwalają pomysłowość i stają się obiektem zaciętej konkurencji. Każdy projektant stara się przewyższyć rywali czymś jedynym w swoim rodzaju.
Talking movies are just beginning to entertain American audiences.
Pojawia się film dźwiękowy. Bogate neonowe reklamy zdobią elegantsze kina lat 30.
Neon comes into its splendor on the magnificent movie houses of the 1930s.
Jarzące się, migoczące kolorowe reklamy obiecują, że wyświetlany wewnątrz film będzie równie podniecający.
Their colorful, glowing exteriors promise that the little moving picture feature inside is an extension of their display's vibrant delight. By World War II, the tacky shadow box illuminated by a fluorescent lamp is the new look for signs.
Po II wojnie światowej miejsce neonów zajęły plastikowe skrzynki oświetlane od wewnątrz lampą jarzeniową.
Neon is old-fashioned, outdated, and increasingly associated with poor taste.
Neony wyszły z mody, zostały uznane za staroświeckie i w złym guście.
As once brilliant signs sputter into dim decay, they are pulled down and replaced with fluorescent lit plexiglass fronts or left to hang in tacky ill repair.
Wspaniałe niegdyś reklamy poszły w zapomnienie. Zdejmuje się je i zastępuje plexiglasowym szyldem oświetlanym jarzeniówką.
The demand for neon decreases sharply.
Zapotrzebowanie na neonowe reklamy gwałtownie spadło.
In its heyday, the handcraft of neon employed 5,000 sign makers, but now it fails to attract new apprentices.
W czasach świetności ich produkcja dawała zatrudnienie 5000 rzemieślników. Dziś nie zgłaszają się już nowi kandydaci do nauki tego zawodu.
By 1960, there are less than 250 neon sign makers.
Do 1960 roku pozostało nie więcej niż 250 wytwórców neonów, przeciętnie w wieku 50-60 lat.
Their average age is only 50 to 60. Were it not for the rebirth of neon in the new generation's hands, the craft of neon would surely have been lost.
Gdyby nie odrodzenie neonów w rękach nowego pokolenia, sztuka wytwarzania neonów niewątpliwie by zanikła.
The first task in creating a neon design is getting the glass into shape.
Przy wytwarzaniu neonu trzeba najpierw nadać szklanej rurce właściwy kształt.
It looks easy when an expert does it, but I've learned it takes years of practice.
Kiedy przyglądamy się, jak robi to fachowiec, wydaje się to proste, lecz okazuje się, że trzeba do tego całych lat praktyki.
See what I mean? It is my third try at just a simple letter. But let's learn the basics from a real expert like Larry Albright.
Widzicie, w czym rzecz? Już trzeci raz próbuję zrobić najprostszą literę.
He's been a leading innovator in neon design for the last 10 years.
Lepiej nauczmy się podstaw tej sztuki od prawdziwego fachowca. Oto Larry Aldrich, projektant neonowych reklam. Tak się zagina rurkę pod kątem prostym. Od tego się zaczyna. To jedna z najłatwiejszych operacji.
Larry tells me that glass is a most wonderful medium when approached with knowledge and respect.
Ale nawet tak prosta czynność może się nie udać. Larry mówi, że szkło jest cudownym tworzywem, jeśli się je zna i traktuje z szacunkiem.
Under certain conditions, it is solid, and at other times, it is a plastic material capable of flow and permanent reshaping.
W pewnych warunkach jest ciałem stałym, a w innych plastyczną substancją, którą można wyciągać i trwale odkształcać.
The change from one state to the other is brought about by heat.
Przejście z jednego stanu do drugiego następuje przy ogrzewaniu, a teraz zacznie się prawdziwa magia.
Now the real magic and science of neon begins. First, the tube must be cleaned and all the air taken out by a pump.
Najpierw trzeba oczyścić rurkę i całkowicie wypompować z niej powietrze.
Then the tube is heated to a very high temperature with a high voltage charge of electricity.
Następnie wygrzewa się rurkę w wysokiej temperaturze pod wysokim napięciem. Ten proces wyciąga ze szkła wszelkie zanieczyszczenia.
This cleans the glass by forcing out all impurities.
Następnie wypompowuje się resztki powietrza wraz z zanieczyszczeniami.
The final bit of air with impurities is pumped out.
Rurkę można teraz napełnić jednym z 5 gazów szlachetnych.
The tube is now ready to be filled with one of 5 rare gases.
Są to gazy występujące w atmosferze w bardzo małych ilościach.
These are gases that are present in the air in very small quantities.
Świecące różnokolorowo gazy w połączeniu z barwnym szkłem i fluorescującymi powłokami rurek dają 40 znanych barw neonów.
They, in combination with different colors of glass and glass coated with fluorescent powders, result in the 40 known possible neon colors. In this case, we want our design to have two colors, red and blue.
Zaprojektowany przez nas neon ma być dwukolorowy. Napełniamy więc rurkę neonem dla uzyskania barwy czerwonej i rtęcią dla uzyskania niebieskiej.
So we're filling the tube with neon for the red color and mercury to make blue. Now that the tube is filled, all that's left to do is to turn on the electricity.
Rurka jest już napełniona gazem, pozostaje tylko włączyć prąd.
Oh, that's beautiful.
O, jakie piękne!
The process is called ionization.
W neonach wykorzystuje się zjawisko jonizacji.
Gas consists of millions and millions of particles called molecules.
Gazy składają się z miliardów, miliardów cząsteczek.
Each molecule is further divided into an equal number of negative electrons and positive ions.
Cząsteczka może się podzielić na dodatnio naładowany jon i jeden lub więcej ujemnych elektronów. Prąd elektryczny przechodzi przez gaz w rurce w postaci elektronów biegnących to w jedną, to w drugą stronę.
An electrical current is passed through the gas from electrons on either end of the tube. Electricity causes electrons to break away from their own base, leaving the molecule positively charged.
Zderzenia z tymi pędzącymi elektronami wyrywają elektrony w cząsteczkach z ich miejsc. Gwałtownie przyciągając elektrony z powrotem, cząsteczki oddają energię w postaci światła.
Rapidly attracting and losing electrons, gas molecules now give off energy that we see as light.
We've discovered how neon lights are made, and we've seen many of the ways they're used.
Zobaczyliśmy, jak się robi neony. Widzieliśmy też przykłady ich zastosowania.
Here's an important fact that no one has mentioned.
Nie wspomnieliśmy jednak o pewnym ważnym fakcie.
Neon is just about the most efficient artificial light there is.
Neony są bardzo oszczędnymi źródłami światła.
There's no filament to burn out.
Nie mają włókna, które może się przepalić jak w żarówce.
A neon tube can last 30 or 40 years.
Rurka neonowa może funkcjonować przez 30 czy 40 lat.
Imagine a light bulb that only needs changing twice in your life.
Wyobraźcie sobie żarówkę, którą trzeba wymieniać tylko dwa razy w ciągu całego życia.
The possibilities are endless.
Neony dają nam ogromne możliwości.
Historically, artists have dealt with light indirectly.
Dawniej artyści mogli operować światłem tylko pośrednio.
Neon light allows them to incorporate light directly into their work.
Teraz neony pozwalają im tworzyć dzieła z samego światła.
Think of it this way.
Kiedyś artyści starali się oddać światło za pomocą farb.
Painters use paint to create the effect of light.
Dziś neony pozwalają artyście malować samym światłem.
Neon allows artists to paint with light itself.